Co dzisiaj się dzieje, że próbują odebrać nam nasze wolne media, media państwowe, publiczne. To jest tylko zasłona dymna. To jest przygotowanie do zniszczenia suwerenności naszego pięknego kraju.
Ruda wrona, orła nie pokona! Ruda wrona, orła nie pokona! Kraków wolny od Platformy! Kraków wolny od Platformy!
Kochani, jednoczmy się. Kochani, mówmy wszystkim, że nie będziemy niewolnikami. My jesteśmy ludźmi wolnymi. Nie damy się. Raz sierpem, raz młotem. Czerwoną hołotę. Raz sierpem, raz młotem. Czerwoną hołotę.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Że nie damy podeptać demokracji, że nie damy zniszczyć Polski, nie damy zniszczyć praworządności. Tej ekipie wydaje się, że może wszystko. Nie, szanowni państwo, oni mogą tyle, na ile my im pozwolimy.
Dlatego mamy Republikę, mamy telewizję Trwam. Pamiętajmy, mamy swoją tożsamość narodową, mamy swoją wiarę katolicką, mamy swoich, kato, mamy swoich katolickich hierarchów, księży. Nie bądźmy dumni, bo tam się zachowała mowa polska, elementarz polski. Nigdy Polski nie zdradzili, nie sprzedali. My ich nie pozwólmy zdeptać, nie pozwólmy zdeptać naszej wiary, naszej młodzieży. Pilnujmy tego, aż do śmierci. Idziemy na Warszawę, walczyć o niepodległą, walczyć o suwerenną Polskę. Z tym najazdem obcych, obcych agentów, bo to jest agentura niemiecka i rosyjska. Pamiętacie, w resecie Tusk zaznaczył, jego ekipa. Tego się boją, dlatego niszczą reset, bo zaznaczył od Rosji do wschodniej granicy Wisły mają być Rosjanie. Rozbiór Polski, a od zachodniej strony Wisły to Niemcy mają być Niemcy. Na to nie ma przyzwolenia antypolaku. Nie ma, pamiętaj. Pamiętaj, Tusk o żłobie. Pamiętaj, bo tylko kasa się dla was liczy, złodzieje. Tusk o żłobie! Jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
W imieniu rolników. Rolnicy jadą na jedenastego. Dziękuję wszystkim, ile nas tu jest. Jest deszcz i to było naprawdę spontaniczne, ale w Warszawie musi Polska pokazać, jaką jesteśmy siłą. Dla dobra Polski. Bóg, honor, ojczyzna. Szczęść Boże!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Dziękuję, że tutaj jesteście. Jesteśmy z naszą panią kurator, jesteśmy z Ryszardem Majdzikiem, jesteśmy z Solidarnością, jesteśmy z wieloma organizacjami. Ja powiem krótko, mam osiemnaście lat, nie pamiętam stanu wojennego i nie pamiętam komunizmu. Ale wy tutaj, jak, jak tutaj stoicie, to wy pamiętacie. I dziękuję wam za to, że tutaj jesteście i że pamiętacie o tym, co było i chcecie nam, młodzieży, przypomnieć. Wiem, że wielu moich rówieśników zagłosowało źle, ale ja jestem tutaj po to, żeby wam pokazać, że jest jeszcze młodzież, która będzie razem z wami walczyć. Dziękuję wam za to.
Dziękujemy! Dziękujemy! Proszę Państwa, proszę Państwa, teraz zabierze głos Mirosław Boruta.
Solidarność, suwerenna Polska, Prawo i Sprawiedliwość, Kluby Gazety Polskiej, Gazeta Warszawska, Republika, Trwam, Radio Maryja. Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy tutaj razem. O to chodziło, żebyśmy ze sobą współpracowali, żeby było mniej podziałów, a więcej tej radości, współpracy, bo to my jesteśmy elitą tego miasta. Gdybyśmy nie byli elitą, to by nas tutaj dzisiaj nie było. To jest prawda o elitach w Krakowie. Nie tych, których tu nie ma. Oni też tu są, nagrywają, tylko oni mają inne nazwy. Platforma Obywatelska dla obywateli, tylko ich własnych. Gazeta Wyborcza, gdzie nie masz wyboru. Komitet Obrony Demokracji, gdzie nie ma żadnej demokracji. Są tylko lewackie, totalitarne wartości, a my jeśli ich nie podzielamy, to jesteśmy nikim. Jesteśmy średniowieczem, jesteśmy boherami, jesteśmy śmieciem, jesteśmy zerem. Dość tego! Hańba im, hańba, po trzykroć hańba!
Kraków wolny od Platformy! Kraków wolny od Platformy! Republika! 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 Wol... Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Ruda wrona! Orła nie pokona! Ruda wrona! Orła nie pokona! Ruda wrona! Orła nie pokona! Proszę Państwa, jeszcze jest nasza wspaniała Alusia Kondraciuk, Alicja. Nasza wspaniała ma teraz wierszyk dla Państwa. Oddaję Alicja głos.
A oni wciąż myślą, Polsko, a oni myślą, że można się z ciebie naigrywać, można bezcześcić, poniewierać, na twój upadek wołać wiwat i zdusić płacz po bohaterach. Opluć cię wolno, zranić wolno, oskarżać o nie twoje grzechy, pokazać nagą i bezbronną hołocie wszelkiej na uciechę. Wolno twe dzieci kłamstwem mamić, lać im nienawiść i znieprawiać. Mędrców szyderczo zwać głupcami, pajaców na cokołach stawiać. I nie zrozumie, kto cię nie zna, co znaczy zniszczyć twoją pamięć, co znaczy wolność twą okiełznać, w to, co najświętsze, cisnąć kamień. Dostrzeż swą piękność w niebie lustrza. Jesteś bezcenna, złota, srebrna i tylko powiedz, jak cię ustrzec, moja ty krucha, niepodległa. Tylko mi ciebie, Polsko, żal.
Proszę Państwa, proszę Państwa, jeszcze chciałem o jedną rzecz zaapelować do Państwa. Wspaniali, odważni dziennikarze telewizji, radia publicznego, którzy pierwsi z niemałym narażeniem swojej pozycji zaczęli, podjęli dzieło ratowania, blokowania tych wszystkich wrażych działań. Niechaj stąd popłynie dla nich podziękowanie gorące. Dla wszystkich tych, którzy tam walczyli nocą przeciwko zdrajcom, którzy chcieli ich pozbawić legalnie sprawowanych funkcji dla narodu polskiego. Niech żyją wszyscy wolni dziennikarze! Niech żyje Polska!
Zawiązała się koalicja trzynastego grudnia, wbrew temu, jak powiedziano, że mieli większość, nie było żadnej większości. Zawiązała się koalicja niszczycieli. Nic nie robią, tylko niszczą. Polska Agencja Prasowa sto lat będzie teraz obchodziła. I oni doprowadzić chcą do tego, żeby ją zniszczyć, żeby zniszczyć Polskę, tak jak śpiewał Pietrzak. Nielegalny naród, zakazana Polska. Nie możemy do tego dopuścić. Precz ze zdrajcami! Precz ze zdrajcami!
Precz ze zdrajcami! Precz ze zdrajcami! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu jest Polska, nie Bruksela! Będzie Pryca!
Za komuny walczyliśmy. I co się okazało? Po dwudziestu paru latach, po upadku komuny, okazało się, że Cimoszewicze, Millery, stare komuchy zasiadają w Parlamencie Europejskim. Za chwilę, za chwilę Czarzasty będzie marszałkiem Sejmu. Na to nie będzie i nie ma naszej zgody. Dlatego proszę was, państwo, o jedną tylko rzecz, drobną rzecz. Przez małe S Solidarność. Solidarność!
Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Telewizji Republika. Dziękuję.
Telewizja Republika jedzie do Warszawy, bo o godzinie dwudziestej pod Telewizyjną Agencją Informacyjną, jak co dzień, zbiera się tam mnóstwo ludzi. Adaś Borowski będzie na miejscu i będą tam trwali na pewno do jedenastego stycznia. Dziękuję.
Ja dziękuję, ja dziękuję, ja dziękuję Witkowi Leweliczowi, Telewizji Republice i Tomkowi Sakiewiczowi, wolnym dziennikarzom. TelewizjaRepublika! TelewizjaRepublika! Do Warszawy! Do Warszawy! Do Warszawy! jedenastego! Do Warszawy! jedenastego! Do Warszawy! jedenastego! Jedziemy po nich! Zima wasza! Wiosna nasza! Zima wasza! Wiosna nasza! Zima wasza! Wiosna nasza! Zima wasza! Wiosna nasza! Dziękujemy! Dziękuję wam serdecznie za marzenie rozwiązane. Dziękujemy!